Wiesz, Kasia, gwiazdą tego odcinka i wszystkich innych, jak gwiazda Dawida w TVN-ie.
Ruchu. Prawie brudny mam kanapę.
Rurku, ten motocykl jest ujebany. No dobra, to co? To ładujemy się. Jaki dzisiaj plan? Lecimy na Płock, nie? W końcu zobaczę molo. Prawda? Byłem kilka razy i nie widziałem ani razu. Dlatego teraz to naprawimy. Uuu. No dobrze, to co robimy? Spełniamy założenie tego motocykla, tak? Czyli co? Jeździmy. Prosto zwięźle na temat. Zajebiście. Mamy, Kasia, 132 km do celu. Godzina 41. No oczywiście, że tak, bo jeździmy przepisowo. Zawsze. O, o, o! Nasza okazja! Bitches. My tu na rondzie mamy jakąś stację na rondzie tutaj. Jaką tę stację mamy? A no, nawet widać taki zajebisty ten coś. Muszelek. Kaśka. A co? Co ty widzisz tam? Muszelkę. <laughs> Muszelka. Siema. Uuu. Na plaży słońce smaży. Abym zjadł teraz taką rybkę. Taką jak wczoraj. Czy ja mam tu gdzieś zjechać? Jeszcze jadę dalej. Wypożyczalnia sprzętu wodnego. Czyli to są wiaderka. I sikawki, jak ktoś nie ma.
Ale, o kurwa, grillem pachnie.
Ej, pojedźmy może do domu.
No dobra.
Jak już wrócimy, możemy to przejść na obiad.
No. Ciekawe, jak to będzie tutaj teraz. Ta, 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 ta. Może łatali. No i co? I koniec.
Ale fajnie było. Wczoraj było śmiesznie.
No, dzisiaj się żeśmy pokąpali.
No to za dużo opowiadam, ale coś tam żeśmy się poobocili.
I koniec, i wracamy. Tyle osób tu wyjeżdża, że droga się na pomarańczowo świeci na Google Mapsach.
<laughs> O, bez kitu. Ej, no bo pewnie tak jak Adrian mówił, nie? Że teraz będzie ta impreza, więc zamykają tą plażę, żeby móc potem, wiesz, znowu wpuszczać ludzi i ciągnąć hajs za wejściówki, nie?
No ale grupa jedzie.
O, bez kitu, nie?
No i dobrze, Kasiu. To co? Przejechaliśmy ile? 100 kilometrów? Mamy do trochę ponad, nie? Tutaj.
Gdzie do domu?
Tutaj mamy trochę ponad 100 kilometrów. I co?
A to nie jest jakieś 120 chyba, co?
No. Pierwszego dnia byliśmy w Płocku.
Tak, byliśmy na molo.
Na kebabie, na molo.
<laughs>
Potem co byliśmy?
Potem byliśmy w Biedronce.
Nad Sobótką.
<laughs>
No. Także o, jeden dzień taki zwiedzania Płocka. Molo całkiem spoko. Na dzisiaj, po wczorajszym grillu i imprezie.
Fajnie było się wyspać.
No to tak.
<laughs>
Te rolety robią robotę. Zajebiste to jest. Cały czas jest ciemno jak w nocy i cię przynajmniej te przebłyski światła nie budzą. No i poszliśmy sobie na jezioro. Jak to jezioro się nazywa? Łąckie?
To jest w zasadzie Grabina i na to się mówi plaża Patelnia. To jest taka dosyć imprezowa miejscówka. Imprezy są oczywiście wieczorem. W ciągu dnia można sobie iść na kajaki, na rowerki. Jest normalnie wydzielone kąpielisko, gdzie są oczywiście ratownicy. Także tak, wiecie, to jest taka totalnie bezpieczna miejscówka, fajna. Wydaje mi się, że dla rodzin z dziećmi, co zresztą było widać po ilości takich rodzin na plaży. Co prawda, no właśnie, tak jak mówiła Paula, jak mówił Adrian, widać, że znacznie się opuścił poziom wody.
No.
No ale mimo wszystko to jezioro jest przecież ogromne. Ogromne, no może nie ogromne, <laughs> ale duże
No ale fajne. W ogóle fajnie zagospodarowane, bo takich miejsc chyba trochę brakuje, żeby było taki i całkiem coś jakieś, nie wiem, no może niekoniecznie nawet bar, ale żeby można było kupić jakieś picie, nie?
i faktycznie można z niego korzystać. To jest spoko miejscówka, a naprawdę spoko jest to, że w zasadzie jest blisko od Warszawy.
Jakieś kurcze taką...
No bo na przykład, nie wiem, nie byłam osobiście, ale wszyscy chwalą tą, kiedyś chwalili Okuninkę za przepiękną wodę w jeziorze, no i że było tak czysto, ale coraz więcej moich znajomych, którzy tam jeżdżą, mówią, że przez to, że zrobiło się to tak popularne miejsce, no to jakby spadło na jakości, tak?
A to ja byłem kiedyś, no.
Czyli woda już nie jest taka fajna, są tłumy, więc na plaży ciężko znaleźć miejsce, no i generalnie trzeba się tam trochę z ludźmi przepychać.
No ale tutaj też jest mega fajna, w ogóle droga jest zajebista tutaj do Płocka i dalej, i w ogóle to są te ścieżki rowerowe wszędzie. Można się pobawić.
Ej, no jakby mi po takiej drodze jechał pedalista, mając taki asfalt obok, to bym go chyba przypadkiem popchła.
Przypadkiem. <laughs> Słowo klucz, przypadkiem.
<laughs> Ups.
To czemu tu nie jedziemy?
O, sianko jeszcze nie zbelowane.
A to maszyną robią, nie?
Tak, a w zasadzie to nie sianko.
A co to niby?
Słoma.
A. Słoma i siano to co innego?
Co?
Słoma i siano to co innego?
Mogę się mylić, ale wydaje mi się, że tak. Ej, teraz się zastanawiam, czy na pewno słoma i siano to inne rzeczy.
Może siano to jest sucha trawa, a słoma to jest pozostałość tych kłosów, nie?
No właśnie też mi się tak wydaje, no, że słoma to jest właśnie po zbożu, a jak łąkę se skosisz, nie?
Berlingo i białe busy to są samochody, których kurwa nienawidzę.
Bo to jest takie już trochę...
Berlingo jeszcze Kangoo są też takie pojebane.
Takie jest, bo to już jest takie małe dostawcze.
Da. Ale białe busy to i tak są w topce.
I Poczta Polska. I wszyscy kurierzy.
No, zależy. O, kolejna jakaś kolumna jedzie.
Idzie.
Siema. Ale to fajnie wygląda.
No zajebiście. Bum ciki bum bum. Tak miły mówił mi bum bum bum. Me serce bije. Coś tam, coś tam, coś tam. Tarararara, kici kici, ja jestem cię kocham cię.